Przedstawiamy mleczko do kokpitu Moje Auto. W prosty sposób czyści i konserwuje deskę rozdzielczą oraz wszystkie elementy plastikowe wewnątrz samochodu. Jak wyczyścić kokpit? Potrząsamy pojemnikiem. Rozprowadzamy preparat na powierzchni czyszczonych elementów. Polerujemy miękką szmatką. Mleczko do kokpitu wnika w strukturę czyszczonych powierzchni, chroniąc na długo przed ponownym zabrudzeniem. Produkt separuje i odpycha cząsteczki kurzu, powodując efekt samooczyszczania. Przed zastosowaniem preparatu w okolicach szyb nanosimy go najpierw na miękką szmatkę. Preparat zabezpiecza elementy z tworzyw sztucznych przed płowieniem na skutek agresywnego działania promieni słonecznych. Regularne stosowanie wzbogaca głębię i intensywność koloru powierzchni. Preparat pozostawia czyszczone powierzchnie matowe. Mleczko do kokpitu Moje Auto gwarantuje filtr UV, długotrwały zapach, ochronę przed kurzem. Mleczko do kokpitu Moje Auto dostępne jest w wersji matowej oraz błyszczącej i dwóch wariantach zapachowych – waniliowym oraz jabłkowym. W linii Moje Auto znajdziesz również produkty do mycia, czyszczenia i nabłyszczania zewnętrznych oraz wewnętrznych elementów samochodu.